Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj Polona skopie dupę temu chudemu debilowi, yy, Wieszakowi. Jesteś Nitro?
Yy, no tak.
Gram w zielonych strojach i cię pierdolę.
No japa dupa, japa dupa, no dokładnie. Na tym ta książka polega.
Kupasiku, kupasiku, ciastko ją. Czekaj.
Czekaj, bo to się wyjebał.
Gareth Bale! Gdzie on rzucił flashbang? Nie widzę ani jednego! Cały czas się gdzieś strzelają, nie widzę ani jednego! O kurwa, idę! Albo nie, nie idę, albo nie, idę! Co to są za silosy? Nie mogę czytać, kurwa, boję się ciebie, ty idioto zboczony chuju. Ja rozumiem, kurwa, być jebanym obśrupem, ale nie kolesiem, który jest obśrupem i chce mnie, kurwa, zruchać w dupę! Nie!
Nie. O kurwa, no jak wyciągnął śmieciu. To jest niesprawiedliwe.
Jak, jak twoja matka, kurwa, portfel ostatnio ode mnie z kurtki. Mówię, jebana suka, jak jej pizgłem blada mać, to cztery tygodnie leżała nieprzytomna i uda udawała kurz.
Nie, wyciąg wyciągnął to jak... Wyciągnął to jak twoja stara fiuta z rozporka.
No idź sobie! Ej, nie, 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 kurwa, nie, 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 nie. Nie! Złapał mnie chyba za dupę! Ej, ja nie mogę chodzić! Ja chodzić nie mogę! Ta noga mnie na prawdziw... na prawdziwą mnie ta noga boli! There's some like home, idź w chuj! To pierdolę. A ty co? A ty kurwa co? Patriotyczny jakiś taniec Mongoła odjebał, czy co na ty podłodze?
Natural mi pokazał, bo oni tam tańczą wokół ogniska.
A to... Wokół ogniska i czasami wokół szafy.
Taki pan, punch precyzyjny jak, jak...
Jak mój chuj do cipy twojej matki.
O kurwa?
No nie! No nie! No nie! No nie! No nie! No nie! No nie!
To jest moja piosenka, to jest moja piosenka.
No nie!
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Spoglądaj! Widział? Patrz, ty też, powąchaj, powąchaj, chodź no tu. Chodź no! On mnie chyba nie lubi. Czuję gdzieś penisa zagłady. Samca alfa. A nie, to tylko zapach mojego penisa, bo jeszcze się nie kąpałem dzisiaj.
Kurwa, skończ tak podawać, jak lama.
No nie! Weź mi tego Mohikanina z tej bramki, bo ja mówię, kurwa, kopnij go w ten łeb! W ten hełm! No nie wierzę! Szymon, twardy bądź. Mów! Niech twoje ruchy zbudzą gęś! Niech wszyscy w internecie wiedzą, że Gimper to gej. Jest tyle pomieszczeń, do których powrócimy. Co ona urodziła? Mów! Niech twoje kury rozdrapią strup.
Po prostu sędzi, sędzia przy
Tej... Ruda, zrób no kawę, przecież ją prosiłem.
Ty miałeś aż czternaście strzałów.
Muszę się napić, bo mi kurwa z, w ryju tak wyschło, że kurwa plomby mi się obluzowały <laughs> normalnie. Zrób no mi coś do picia, bo normalnie koniec. No i kliknij to. Ucząb se tu. Idź w pizdu.
Nie, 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 nie.
Krystian! No pięknie to jest! Bóg jest jeden!
Nie, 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 nie.
Kłaniam się nisko aż po same kule.
No ty zawsze kurwa koło kul obcowałeś.
Mam strasznie wielką mosznę. O luju, zabili naszego. Czy on wyjdzie z tamtego zakamarka, czy nie? Zdążę go jebnąć, mam siedem sekund. Czy jebną mnie? Ja go, czy on mnie? O kurwa.
O kurwa!
Oszukał przeznaczenie, prawie mu łeb rozjebałem. Dobra, trochę różowej siły energii. Kupasiku, kupasiku, gol!
Nie było, nie było.
Co? Fuck! Ty kurwa oszuście! Jak się podobało, nie bój się zostawić łapki do góry, nie bój się udostępnić na Facebooku. Dobra, na razie cześć pompa, jebać fubu so much.